Witam Was siedemnastego listopada dwa tysiące dziewiętnastego roku. Dzisiaj postanowiłem trochę pomęczyć moją trynkę w Grudziądzu, tyle że inny jej kawałek. No i mam dla Was smutną wiadomość. Kazika musiałem oddać, gdyż był on wypożyczony. Gdybym chciał go zakupić, musiałbym wyskubać z portfela cztery i pół tysiąca złotych. A więc co? Będziemy bawili się na razie tym naszym małym magnesem. Jeśli będzie tutaj bieda, to pojedziemy może na jakieś jeziorko. Zapraszam do zabawy. Gdybyście kiedyś pytali o takie rękawice, którymi ja się posługuję przy łowieniu magnesem, to dla zainteresowanych będę podawał linki. Tak nie ma sensu podawać, tak więc zapraszam do pytań. No to zaczynamy tę zabawę. Pierwszy rzut wykonamy tutaj z mostka przy ruchliwej ulicy. Zobaczmy, cóż nam to przyniesie. Woda na trynce jest dosyć nisko, ale dzisiaj nie chce mi się wchodzić do wody. Także porzucamy dzisiaj magiem z zewnątrz. Zobaczymy, jak na tym etapie trynka wygląda. Czy nam wpadnie tu trochę złomu, czy nie. Czas pokaże. Mały nurt się robi na trynce. Pierwszy rzut i takie mięsiwo wpada, zobaczcie. Same drobiazgi. Drugi rzut i taki tam jeżyk z kapsli wyłazi. Poczułem opór i coś widzę, już ciągnę z dna i będzie ze dwa kilo. Może nie, ale coś tam waży. Wow. Zerknijcie. Cóż to nam idzie. Taka tam obejma od rynny i jakiś tam dzyndzel. To wygląda jak stara pieczątka. <laughs> Ale nie jest to pieczątka. Kilka kolejnych rzutów za nami i znów coś tutaj targamy. Co tym razem? Nie wiem, co to jest. Coś ogumione. Jakiś taki klocek. No ale czego jak czego, ale kapsli tu jest najwięcej, jak widzicie. A słonko ładnie się budzi do życia. Pierwsza tego dnia zapalniczka. Spójrzmy, cóż tam teraz holujemy. Wow. Takie ustrojstwo. Kawałek złomu.
A tak zupełnie z innej beczki, moi drodzy, to jest yerba, którą zakupiłem w sklepie Yerbanot u kolegi B N T, skądinąd znanego. Zapraszam na jego kanał, no i do jego sklepu Yerbanot. Ja sobie łowię na dole, a tam u góry ktoś się dobrze bawi, latając sobie paralotnią. Też fajne hobby. Pozdrawiam Markusa przy okazji, bo wiem, że też lubi taką zabawę. Ciągam i ciągam i tak sobie myślę, co do Kazika, to słuchajcie, no bardzo żałuję, że nie potrafiłem wykorzystać jego potencjału, no ale widocznie po prostu nie potrafiłem tego zrobić, za co was przepraszam, bo Kazik powinien ciągać półtonowe wielkie gadżety, a nie tam takie pizdryki wędkarskie. No i cóż, tymczasem coś nam się tutaj chyba złapało i zerknijmy. Opa! Tak, kolejny jakiś taki przedmiocik. Jakaś rurka niklowana. Chyba coś holuje, bo czuję nieznaczny opór. Opa. No tak, coś tam widzę. Heh, zębatka od roweru. Spójrzcie na to. Taka sytuacja. Ktoś wjechał rowerem do trynki. Znów coś targam. Niewielki opór. Spójrzmy wspólnie, co to będzie. Coś podłużnego, jakiś pręcior i jakiś przewód. Zerkajcie. Tak to wygląda. Spójrzcie, co mi się tam ciągnie. Opa, takie tam jakieś blachy, nie blachy, pręty. Ogólnie złom. I jeszcze jedna monetka, tym razem jeden grosz. Wpada tym razem druga kłódka, ale taka, wiecie, od szafki elektrycznej zdaje się.
Kolejna zdobycz to jakaś taka kostka elektryczna, zdaje się od auta. Nie wiem. Kolejną naszą zdobyczą jest taki tam zawijas. Esy floresy. Tuż przy mostku wychodzi taki tam płaskowniczek w kształcie litery V. Drugi rzut na nowym miejscu i znów czuję opór. Znów coś idzie. O, tym razem lepszy kąsek ze dwa kilo. Taki tam pręcior. Zobaczcie. Słuszna waga. Trafiłem chyba na żyłę złomu. Trzeci rzut i znów coś holuje. Patrzcie. Znów jakiś pręcisław. Taki trochę mniejszy. Narzędzie, taki oto długi śrubokręt wyłazi z trynki. Masakra, kolejna moneta współczesna. Spójrzcie, jaki pręcior długi ciągam z wody. Takie znalezisko. Z półtora metra spokojnie. Jak na drugą połowę listopada jest bardzo ciepło, jest kilkanaście stopni, a ja ciągam kolejną zdobycz, jakaś taka blacha grubsza. Był to jakiś znak, z tego co widzę, pewnie od gazomierza, coś w tym stylu. Teraz witamy na pokładzie taki kawał złomu. Przeszło kilogram. Jakieś takie tam coś zaśrubowane. Miałem przed chwilą takiego małego, fajnego widza, z dwa trzy latka mógł mieć, no może nawet niecałe dwa latka. A tymczasem dorzucamy, słuchajcie, taką śrubę, czy co tam. I kolejna taka rurka, mi to wygląda jak element od parasola, tutaj plastik na końcu. Leciutka. Spójrzcie, jaki kotlecik przyszedł. Taka rura. No waży ze trzy cztery kilo. Zacnie. Znów czuję opór. To, co właśnie lubię najbardziej w tej zabawie. O, i leci kąsek kolejny w postaci takiego pręta, rury. Taka rura. A to ruła. No i zerkajcie, mentalność chamów z Grudziądza. Jakiś burak wrzucił przed chwilą puszkę. Tutaj płynie. Nie widzę niestety, kto to zrobił, ale tak się właśnie dzieje. Wrzucają wszystko do trynki. Świństwo, po prostu świństwo. No co zrobić? Taka mentalność. Oj, ludzie, ludzie. Zamiast do śmietnika, to do trynki, a co tam. Stoję bezpośrednio przy wodzie i poczułem fajny opór. I targamy. Wow. Super sprawa. Taka tam obejma, ale waży. Przeszło kilogram. Chamstwa ciąg dalszy, zobaczcie, jakiś burak wyrzucił teraz puszkę od Blake'a. Tak to wygląda. Taka sztaba.
Super. Też przeszło kilogram waży. Patrzcie, taki tam kawałek noża starego, ułamanego. Tu mam takie schodki dosyć strome. Zejdę sobie trochę niżej, bliżej lustra wody. Porzucamy z tej perspektywy. Ok. O, jakieś kapsle, jak zwykle. Zaraz wyciągnę całe drzwi, zobaczcie. Element zamka. Taka sztaba z zamkiem w środku. Taki zestaw drobiazgów, w tym bateria. Drodzy moi parafianie, nadszedł czas podsumowania. Działałem jakieś dwie i pół godziny. Mam prawie całą kastrę złomu. Tak na moje oko będzie to jakieś... No, niewiele, bo dwadzieścia pięć kilo, ale zawsze coś. Dwie i pół godziny, dwadzieścia pięć kilo. Nie ma źle. Zapraszam na kolejne odcinki z magnesu neodymowego. Proszę o komentarze, lajki i subskrypcje, jeśli jeszcze tego nie zrobiliście. Pozdrawiam.